W dzisiejszej Ewangelii Jezus mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. W tym słowie jest ukryty nieustanny ruch, pewna dynamika. Jezus nie mówi: przyjdźcie i już zostańcie i niech skończy się wasza droga, ale jakby w tym słowie przyjście ukryty jest ten nieustanny ruch, nieustanne podążanie. Wiara to odkrywanie, to poszukiwanie nowych przestrzeni, poszukiwanie nowych dróg, to nieustanne przewartościowywanie, to nieustanne pytanie i odnajdywanie odpowiedzi. Bądźmy na tej drodze, nie stójmy w miejscu i niech Pan nas przemienia. Amen.